Y, Dobrze, więc w tym odcinku znowu y, robimy już ostatni niestety odcinek z y, Brawl Starsa z tej serii, no bo to już jest ostatni y, zadymiarz. Możecie głosować tak y, na jak głos na mnie, to subujcie, a jak na y, Olivera, to łapki w górę. Zaczynamy. Więc gramy. Sorry, że przez chwilę nic nie mówiłam. Y, Jak mogliście tu już zobaczyć, to oboje wybraliśmy Spike'a, a ja na dzisiaj wam- powiem wam tyle, że mam trochę inną strategię niż zwykle. Czemu tu nie ma skrzynek? Ajajaj. No to już będzie miał dwa cuby. To jest dla mnie wielkim... Ajajaj. O! Wygrałem! <laughs> No więc co? Subujcie. Mam nadzieję, że podobał wam się ten filmik. Jak chcecie więcej takich serii, to y, piszcie w komentarzach, a ja już was żegnam.